Co warto zobaczyć w Barcelonie? Świetnym uzupełnieniem będzie zapisany stories aż 300 kafelków również z okolic Barcelony. Zobaczcie też opis tego wideo. Na początek piękne wnętrza Pałacu Muzyki Katalońskiej. Warto kupić bilet online łączony ze Szpitalem Świętego Pawła, bo oba te miejsca robią duże wrażenie i moim zdaniem mają bardzo ciekawą historię. Sagrada Familia to jeden z symboli Barcelony. Koniecznie kupcie bilet wstępu z dużym wyprzedzeniem. Nie jest tani, ale wnętrze bazyliki, szczególnie w słoneczny dzień, powala. Zobaczcie katedrę Świętej Eulalii i tuż obok niezwykłą mozaikę. Park Güell polecam tuż po otwarciu. Podobnie jak Casa Vicens, Casa Milá czy Casa Batlló to piękne projekty Gaudiego. Nawet tylko z zewnątrz robią wrażenie, podobnie jak Casa Comalat, choć to już inny architekt. Nieco dalej od centrum i tu trzeba będzie podjechać autobusem ciekawe Muzeum Nauki, które polecam szczególnie rodzinom z dziećmi. A to już łuk triumfalny i położony niedaleko park Ciutadella z imponującą fontanną czy wielką rzeźbą mamuta. Jeszcze Biblioteka Publiczna Arús i imponujący Plac Hiszpański z magicznymi fontannami i górującym nad okolicą Muzeum Sztuki Katalońskiej. Na wzgórze Montjuïc można wejść na piechotę, wjechać kolejką lub autobusem. Zwiedzając dzielnicę Barri Gòtic, koniecznie zajdźcie na Plac Reial. Zobaczcie port i oceanarium i odpocznijcie na plaży Barceloneta.